Witam, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie tutaj coinsy jeszcze za sprzedanych piłkarzy. No i teraz tak. Mamy dziewięć milionów i teraz tak. Zaraz sobie zmieniamy formację, a formacja będzie... No i dobra, formacja... Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Bierzemy formację. Jakie są formacje do wyboru? Mm, mam jedną na ten, na myśli, ale zobaczymy. cztery trzy trzy to nie. Ym, cztery dwa cztery. I zobaczymy. Chociaż kurczę, to jest kamami. Ja nie chciałbym pozycji kam. Czekajcie, a to musi być... O, jest L W, jest R W. Okej. Dobra, na razie takie mogą być. Dobra. I teraz tak. Na pewno out ze składu będzie robić tak. Tutaj wrzucę sobie na obronę Gvardiola. Zobaczę, czy będzie to dobry wybór. Aczkolwiek teraz na S T do dwójki będzie Pele razem. W, w dwójce ataku będzie Pele i Eusebio, a więc dobra. sto dwadzieścia cztery overall, oceny składu. No i dobra. Neymar, Casemiro, ok, może być taki skład. Select, select active. No i teraz tak. E, bym tutaj Pele dał trochę treningów, a więc... No i dobra, teraz będziemy sobie trening, treningi robić. Dobra, a więc teraz tak. Mamy tutaj tych piłkarzy przetreningowanych, a więc teraz będzie pięć tych, jak to się nazywa, pięć training level point. No i dobra. I teraz rank up, czyli sto dziewięć overall będzie miał Pele, a więc przechodzimy sobie do... Mm, no i teraz tak, Castellanos, Mecha, James i teraz De Ketelaere, Nmecha. No i jeszcze damy sobie tak. Damy sobie tego.
Damy sobie tego. Damy tego. I teraz ten. Ten. A już trzeba zrobić ten upgrade na trening level, level dziesięć. Confirm. No i teraz sto tysięcy coinsów. No i sto dziesięć overall Pele. I teraz confirm. A więc teraz wychodzimy z tego na razie. I teraz tak, komu tu podwyższyć? I teraz Gvardiol, Train, albo na razie dobra, poczekamy. No i przechodzimy do skill boostów, bo w skill boostach mamy tak. Tutaj Marquinhosowi podwyższymy skill boost. I teraz hmm, y, tutaj będzie Gvardiol, to trochę będzie pracy, aczkolwiek zo, zaraz to będzie już zakończone, te wbijanie skill boostów Gvardiolowi. No i bo to się będzie podwyższać co, bo to się będzie podwyższać co jeden poziom, a więc teraz siedemdziesiąt pięć tysięcy coinsów, sto tysięcy coinsów, sto pięćdziesiąt tysięcy coinsów, dwieście tysięcy coinsów, trzysta tysięcy coinsów. Już jest na poziomie jedenastym, a więc teraz poziom dwunasty i teraz pół miliona coinsów na poziom trzynasty, na poziom czternasty sześćset tysięcy coinsów. Tutaj będzie dziewięćset tysięcy coinsów, a więc yy, yy. Dobra, nie ma nikogo, nie ma, żeby komuś ten finishing. No to na finishingu jest Eusebio i Pele, ale tutaj brakuje tych skill boostów i przechodzimy do starting jedenaście. No i tutaj jest sto dwadzieścia pięć overall. No i teraz przechodzimy i tutaj będziemy wbijać Gvardiolowi. A więc teraz tak. Ten, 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 ten. O, już można ten i confirm. <clears throat> A więc teraz już jest i teraz tutaj będzie pięćdziesiąt tysięcy coinsów. No i sto pięć overall. Confirm. No i teraz tak.
Dobra, i teraz tak, biorę train, no i tutaj będzie y, upgrade. Nie, czekajcie. Nie, to nie tu. Dobra, a już wiem, już wiem, już wiem, spokojnie, już wiem. No i przechodzimy do transfer tra training. No i tutaj będziemy mieli, gdzie jest ten, jak to się nazywa? Mm, ten. Gvardiol. O, jest Gvardiol, dobra. Unlock. No i Gvardiol. No i sto siedemdziesiąt sześć tych training transfer token. <clears throat> No i teraz tak. Yy... Dobra, już chyba nikogo nie ma, żeby ten przetransferować. A więc teraz tak. Bierzemy sobie Gvardiola. A więc dobra. <clears throat> Gvardiolowi nie będę teraz wbijał tych. I teraz Ronaldinho, train. No i teraz tak. Bierzemy sobie ten, no jak to się nazywa, wbijamy sobie te skill boost, te, będziemy treningować sobie piłkarzy, a więc tak, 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 dwadzieścia jeden tych, no i dobra, Larson, no i teraz dobra, lecimy dalej, Becker, Becker i teraz tak, yy, Campbell, Campbell, Hamdallah, Diallo, no i teraz tak, um, Malen, Vasquez, ten, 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 No i dobra, le, le, lecimy dalej, a więc... A więc teraz tak, Martin. I teraz Seferowicz, Wood, Gomis, Berg, Carles Perez, Aje, Pacencja, Quaison, Pohjanpalo, Kalinic. No i teraz dalej będzie De La Fuente, Elia, Alexandre Pato, Sakala.